Okłamywano cię. Przez lata diabetykom mówiono, żeby unikali tłuszczów, bali się cholesterolu i trzymali się z dala od owoców morza. Ale dziś nauka całkowicie odwróciła ten scenariusz. Bo gdy chodzi o kontrolę poziomu cukru we krwi, ochronę serca, a nawet odwrócenie insulinooporności, niektóre ryby okazują się prawdziwymi bohaterami. I nie, nie mówimy tu o drogim sushi ani o rzadkich gatunkach z Oceanu Arktycznego. To przystępne, codzienne ryby, które z łatwością znajdziesz w najbliższym supermarkecie, a jeśli ich nie jesz, to tracisz jedno z najpotężniejszych narzędzi w diecie cukrzycowej. W tym wideo ujawnimy top 4 najlepsze ryby, które powinien jeść każdy diabetyk, a numer 1 na liście nie tylko jest pyszna, działa jak naturalna insulina. Zaczynamy. A teraz zagłębmy się potężne właściwości ryby, która zajmuje czwarte miejsce na naszej liście – makreli. Na pierwszy rzut oka może się wydawać zbyt zwyczajna. Zwykła ryba, znana każdemu od dzieciństwa, dostępna na każdym rybnym stoisku. Ale makrela to nie tylko jedzenie. To prawdziwe lekarstwo w naturalnej postaci. I szczególnie ważne jest, by zrozumieli to ci, którzy walczą z wysokim poziomem cukru we krwi, zespołem metabolicznym, insulinoopornością i przewlekłym zmęczeniem. Bo makrela nie działa powierzchownie. Ona działa od środka, na poziomie komórkowym. Odbudowuje to, co zostało zniszczone przez lata złego odżywiania i stresu. To nie tylko smaczny produkt. To strategiczna broń w twojej diecie. I oto dlaczego. Makrela to tłusta ryba, a to oznacza, że jest bogata w kwasy tłuszczowe omega-3. Ale nie mówimy tu o kapsułkach z tranem z apteki. Nie o marketingowych suplementach. Mówimy o prawdziwych, żywych omega-3, które trafiają do organizmu razem z pełnowartościowym jedzeniem. To właśnie takie omega-3, EPA i DHA znajdują się w makreli w wysokim stężeniu. I to one, jak udowodniono w badaniach klinicznych, potrafią obniżać insulinooporność, czyli zwiększają wrażliwość komórek na insulinę. To kluczowy czynnik kontroli cukrzycy. Bo to właśnie insulinooporność leży u podstaw większości przypadków cukrzycy typu 2. Kiedy komórki nie wpuszczają cukru do środka, a trzustka jest zmuszona produkować coraz więcej insuliny. W efekcie poziom cukru rośnie, odkłada się tłuszcz, spada energia i zaczynają się powikłania. Omega-3 pomagają przerwać to błędne koło. Odbudowują wrażliwość komórek, zmniejszają stany zapalne i dosłownie przeprogramowują metabolizm. Ale makrela to nie tylko omega-3. Zawiera także koenzym Q10, substancję niezbędną każdej komórce, ponieważ uczestniczy w procesie produkcji energii w mitochondriach. A mitochondria to elektrownie organizmu. U osób z cukrzycą ich funkcja jest często zaburzona. Dlatego tak często pojawiają się osłabienie, apatia i brak sił, nawet po jedzeniu. Koenzym Q10 pomaga regenerować mitochondria, co zwiększa produkcję energii, poprawia spalanie glukozy i zapobiega gwałtownym skokom cukru we krwi. Wyobraź sobie, Jesz makrelę tylko 2 razy w tygodniu i już zaczynasz odczuwać zmianę. Sen staje się głębszy. Wraca energia. Poziom cukru się stabilizuje. A uczucie niepokoju znika, bo już nie jesteś zależny od nagłych wahań glukozy. Kolejny ważny aspekt to tłuszcz na brzuchu, a dokładniej tłuszcz trzewny. To wewnętrzny tłuszcz, który otacza narządy i produkuje substancje zapalne. Uznawany jest za jeden z głównych czynników ryzyka przy cukrzycy. I właśnie z nim makrela pomaga walczyć. Kwasy tłuszczowe omega-3 zmniejszają odkładanie tłuszczu w okolicach brzucha, poprawiają profil lipidowy, obniżają poziom trójglicerydów, a to zmniejsza obciążenie serca, naczyń i wątroby. Wszystko to razem daje organizmowi szansę na regenerację. Bez rygorystycznych diet, bez leków, tylko dzięki właściwemu wyborowi żywności. Bo makrela to nie egzotyka, to nie rzadkość z zagranicy. To ryba, którą znajdziesz w każdym sklepie i która może odmienić twoje zdrowie. Poza tym makrela jest bogata w witaminę D, która jest krytycznie ważna dla układu odpornościowego, kości i równowagi glukozy. A większość osób z cukrzycą cierpi na jej niedobór. Dlatego tak ważne jest, by dostarczać ją z pożywienia, a makrela to jedno z najlepszych źródeł. Zawiera również witaminy z grupy B, które wspierają układ nerwowy. U diabetyków często występują powikłania neurologiczne, drętwienie, mrowienie, pieczenie. To wszystko może się zmniejszyć, jeśli organizm dostanie to, czego naprawdę potrzebuje. Makrela to pełnowartościowe, bogate i naturalne źródło niezbędnych substancji. I już tylko 2 porcje tygodniowo dają zauważalny efekt. To produkt niedrogi, ale niesamowicie wartościowy. Nie wymaga skomplikowanego gotowania. Łatwo ją upiec, udusić, ugotować na parze albo po prostu usmażyć z minimalną ilością oleju. A przy tym zyskujesz potężną ochronę dla swojego organizmu. Nie lekceważ tego prostego rozwiązania. Jeśli naprawdę chcesz przejąć kontrolę nad poziomem cukru, odbudować metabolizm, poprawić samopoczucie i zmniejszyć ryzyko powikłań, makrela powinna stać się twoim sprzymierzeńcem. To nie tylko jedzenie. To część twojego leczenia i twojego powrotu do zdrowia. Na trzecim miejscu są sardynki. Tak, prawdopodobnie pomyślałeś dokładnie to. Mała rybka w puszce, o intensywnym zapachu, tłusta, niepozorna i z pewnością nie to, co chciałby zobaczyć smakosz na swoim talerzu. Ale pozwól, że obalę ten mit właśnie teraz. Bo sardynki to nie tylko jedzenie. To ukryta broń w walce z cukrzycą. To jeden z najbardziej niedocenianych produktów w diecie osób z zaburzeniami metabolizmu glukozy.
Im dłużej je ignorujesz, tym dłużej twój organizm pozostaje pozbawiony niezbędnych składników, które naprawdę mogą zmienić funkcjonowanie twojego układu metabolicznego. Zacznijmy od tego, że sardynki są bogate w witaminy i minerały, których szczególnie brakuje osobom z cukrzycą. Zawierają wysoki poziom witaminy D, jednej z kluczowych substancji biorących udział w regulacji insuliny i wrażliwości komórek na ten hormon. Badania wykazały, że niedobór witaminy D jest bezpośrednio związany z podwyższonym poziomem glukozy, przewlekłym stanem zapalnym i przyspieszonym rozwojem insulinooporności. A teraz uwaga! Sardynki to jedno z niewielu naturalnych źródeł witaminy D w ilości wystarczającej do pokrycia zapotrzebowania organizmu. Co więcej, jest to witamina dostarczana w połączeniu z tłuszczami, co zapewnia jej wysoką przyswajalność i skuteczność bez ryzyka działań niepożądanych, jakie często towarzyszą syntetycznym suplementom. Ale to dopiero początek. Sardynki zawierają duże ilości witaminy B12, niezwykle ważnej dla układu nerwowego, krwiotwórczego i regeneracji komórkowej. U diabetyków bardzo często rozwija się niedobór B12, szczególnie u osób stosujących metforminę lub inne leki. Niedobór ten może objawiać się drętwieniem, zmęczeniem, depresją i problemami z koncentracją. Sardynki pomagają naturalnie uzupełnić te braki. Dodatkowo zawierają selen, silny przeciwutleniacz, który chroni komórki przed stresem oksydacyjnym, zmniejsza stany zapalne, wspiera funkcjonowanie tarczycy i stabilizuje metabolizm. Połączenie wapnia i fosforu czyni sardynki idealnym wsparciem dla układu kostnego, zwłaszcza w starszym wieku, kiedy cukrzyca może przyspieszać jego osłabienie. Jednak jednym z największych atutów sardynek jest idealna proporcja białek i tłuszczów. W jednej porcji otrzymujesz pełnowartościowe białko, zawierające wszystkie niezbędne aminokwasy oraz zdrowe tłuszcze, które nie powodują gwałtownych skoków cukru we krwi. To oznacza, że po posiłku sardynkami dłużej utrzymuje się uczucie sytości, nie dochodzi do nagłych wyrzutów insuliny, a energia rozkłada się równomiernie na kilka godzin. To szczególnie ważne dla osób z cukrzycą, które zmagają się z poposiłkowymi skokami glukozy i nagłym zmęczeniem. Sardynki dają stabilność, a stabilność to dokładnie to, czego brakuje w rozregulowanym metabolizmie cukrzyka. I to nie tylko teoria. W jednym z badań opublikowanych w Journal of Clinical Nutrition naukowcy obserwowali grupę osób z cukrzycą typu 2, które włączyły sardynki do swojej diety. Zaledwie jedna standardowa porcja dziennie. I co się okazało? Już po 3 miesiącach u tych osób odnotowano znaczną poprawę poziomu hemoglobiny glikowanej A1C, kluczowego wskaźnika pokazującego średni poziom cukru we krwi z ostatnich 90 dni. Co ważne, uczestnicy nie zmieniali niczego poza tym. Ani aktywności fizycznej, ani ogólnej diety. Tylko sardynki.
Jeden produkt, jeden krok, jeden potężny efekt. Oto właśnie siła żywienia funkcjonalnego. Nie zapominajmy również o dostępności sardynek. To nie łosoś za 120 zł za kilogram. To nie egzotyczna nowinka zamawiana przez internet. To zwykły, dostępny, konserwowy produkt, który można przechowywać w spiżarni przez tygodnie. Nie trzeba go mrozić, nie trzeba czyścić. Jest gotowy do spożycia od razu po otwarciu puszki. To idealne rozwiązanie dla zapracowanych osób, dla seniorów, dla tych, którzy mieszkają z dala od świeżych źródeł ryb. A przy tym to nie tylko sycąca przekąska. To lekarstwo w puszce, dostępne dla każdego. Sardynki to prawdziwy skarb. Są małe, ale potężne. Nie oceniaj ich po rozmiarze czy zapachu. Oceń po efekcie. Wzmacniają kości, wspierają serce, chronią naczynia krwionośne, regenerują nerwy, stabilizują poziom cukru i dostarczają organizmowi wszystkiego, co potrzebne do odbudowy i równowagi. Jedna puszka dziennie i jesteś o krok bliżej do opanowania cukrzycy. Nie ignoruj sardynek. Mogą być najważniejszymi 5 centymetrami w twojej lodówce. A więc wchodzimy jeszcze wyżej na naszej liście. I na zaszczytnym drugim miejscu znajduje się ryba, o której być może słyszałeś już od swojej babci. Śledź. Tak, zwykły, solony, pieczony, marynowany, duszony. Śledź to jedna z najbardziej tradycyjnych ryb w Europie. I jeśli kiedyś jadło się go po prostu dlatego, że był dostępny i sycący, to dziś nauka potwierdza, że to prawdziwa skarbnica zdrowia, zwłaszcza dla osób z cukrzycą. Bo śledź działa od razu na kilka kluczowych aspektów metabolizmu. Nie tylko syci, ale i regeneruje. Nie tylko smakuje, ale ma też wartość terapeutyczną. Zacznijmy od najbardziej oczywistego. Śledź to jedno z najlepszych naturalnych źródeł kwasów tłuszczowych omega-3. I w przeciwieństwie do wielu innych ryb, gdzie omega-3 łatwo się rozkładają podczas przechowywania lub obróbki cieplnej, w śledziu zachowują się szczególnie dobrze i w szczególnie dużych ilościach. Omega-3 są znane ze swojej zdolności do zmniejszania przewlekłych stanów zapalnych, poprawiania profilu lipidowego, zwiększania wrażliwości na insulinę, obniżania poziomu glukozy we krwi i wspierania zdrowia mózgu oraz naczyń krwionośnych. Ale śledź to znacznie więcej niż tylko źródło zdrowych tłuszczów. To ryba o unikalnym składzie. Jednym z najbardziej niedocenianych składników śledzia jest cholina. To składnik odżywczy, który uczestniczy w metabolizmie tłuszczów, chroni wątrobę przed otłuszczeniem i bezpośrednio wpływa na poziom cukru we krwi. Cholina pomaga organizmowi prawidłowo przetwarzać tłuszcze, a nie odkładać jej w postaci tłuszczu trzewnego, zwłaszcza w wątrobie. A to oznacza, że śledź zapobiega rozwojowi stłuszczenia wątroby, co u diabetyków występuje wyjątkowo często. Gdy wątroba jest przeciążona tłuszczem, traci zdolność do prawidłowego przetwarzania glukozy i prowadzi to do ciągłych skoków cukru. Cholina pomaga rozwiązać ten problem na głębokim poziomie. Ale być może najbardziej zaskakujące w śledziu jest to, że zawiera witaminę K2. To niezwykle rzadki witamin, który występuje tylko w kilku produktach pochodzenia zwierzęcego. I śledź jest jednym z najlepszych jego źródeł. Witamina K2 różni się od powszechnie znanej K1. Nie tylko bierze udział w krzepnięciu krwi, ale wpływa na rozmieszczenie wapnia w organizmie, zapobiegając jego odkładaniu się w naczyniach, chroniąc serce i, co najważniejsze, wzmacniając metabolizm insuliny. Badania pokazują, że osoby z wysokim poziomem witaminy K2 we krwi mają znacznie mniejsze ryzyko powikłań cukrzycowych, takich jak retinopatia, nefropatia, neuropatia i miażdżyca. Dodając śledzia do diety, nie tylko poprawiasz metabolizm, ale chronisz swoje narządy przed zniszczeniem. Ważne jest też to, że w przeciwieństwie do ryb hodowlanych, śledź zazwyczaj pochodzi z połowów dzikich, a to oznacza, że zawiera minimalne ilości metali ciężkich, rtęci, antybiotyków i innych zanieczyszczeń. Jednocześnie śledź jest bogaty w przeciwutleniacze, które wzmacniają jego działanie przeciwzapalne, pomagają obniżyć poziom białka C-reaktywnego i przywracają równowagę w organizmie, szczególnie u osób cierpiących na przewlekły stan zapalny, który leży u podstaw cukrzycy typu drugiego i jej powikłań. Dodajmy do tego silny profil aminokwasowy, obecność witamin z grupy B, w tym B6 i B12, wysokie stężenie selenu, który wspiera tarczycę i układ odpornościowy. I otrzymujemy nie tylko zdrową rybę, ale uniwersalny produkt leczniczy, zwłaszcza jeśli spożywać go regularnie. Na przykład 100 gramów 2-3 razy w tygodniu. To już wystarczy, aby obniżyć poziomy markerów zapalnych we krwi, ustabilizować krzywą glukozową, poprawić pracę wątroby i naczyń. Bez leków, bez skutków ubocznych, bez kosztów. Śledź to coś dostępnego, to coś smacznego, to coś tradycyjnego i coś niesamowicie zdrowego. Nie trzeba czekać na święta, żeby go otworzyć. Nie trzeba szukać rzadkich suplementów, żeby utrzymać odpowiedni poziom witaminy K2 albo choliny. Wszystko to już masz w tej jednej prostej rybie, która przez wieki ratowała ludzi przed głodem, a dziś może uchronić przed metaboliczną katastrofą. Śledź to wybór dla tych, którzy chcą nie tylko kontrolować poziom cukru, ale rzeczywiście poprawić zdrowie na poziomie systemowym, odzyskać energię, oczyścić naczynia, wzmocnić serce i przywrócić organizmowi jego naturalną siłę. Nie ignoruj śledzia. On zasługuje na miejsce na twoim talerzu. Nie rzadziej niż 2 razy w tygodniu. A każdy posiłek z nim to kolejny krok dalej od choroby i bliżej do równowagi. I oto dotarliśmy do pierwszego miejsca. Lidera, mistrza, absolutnego faworyta wśród ryb, której większość ludzi po prostu nie zauważa. Mowa o dorszu. Tak, o zwykłym, małym, chudym dorszu, który wydaje się zbyt prosty, by mógł być naprawdę zdrowy. Ale to właśnie w tej prostocie kryje się jego prawdziwa siła. Bo dorsz to nie tylko ryba. To fundament, to budulec dla komórek, to metaboliczne wsparcie, które może całkowicie odmienić stan organizmu osoby cierpiącej na cukrzycę. Dorsz to ryba o minimalnej zawartości tłuszczu, a mimo to zawiera wyjątkowo silny profil białkowy. To białko cechuje się nie tylko wysoką przyswajalnością, ale też unikalnym składem aminokwasowym, który wspiera odbudowę mięśni, ochronę tkanek i regenerację komórek. A dla osób z cukrzycą to szczególnie istotne, bo przy zaburzeniach metabolizmu węglowodanów organizm często traci zdolność efektywnego wykorzystania mięśni jako magazynu glukozy. Mięśnie słabną, ich objętość się zmniejsza, metabolizm zwalnia, a to prowadzi do jeszcze większego odkładania tłuszczu, insulinooporności i przewlekłego zmęczenia. I tu właśnie z pomocą przychodzi dorsz, bo on nie tylko syci, on pomaga budować, regenerować, ożywiać, ale najbardziej zaskakujące jest to, że dorsz zawiera taurynę. Tak, tauryna to nie tylko składnik napojów energetycznych. Jak sądzi wielu, to naturalny związek, występujący w tkankach zwierzęcych, który odgrywa kluczową rolę w regulacji poziomu cukru we krwi. Tauryna potrafi wzmacniać działanie insuliny, poprawiać transport glukozy do komórek, obniżać poziom glukozy na czczo i chronić trzustkę przed stresem oksydacyjnym. W kilku badaniach naukowych wykazano, że spożywanie produktów zawierających taurynę pomaga normalizować poziomy glikemiczne, zmniejszać stany zapalne, a nawet redukować tłuszczenie wątroby. A dorsz to jedna z nielicznych ryb, w której ten składnik występuje w wystarczającej ilości i łatwo przyswajalnej formie. Dodatkowo, dorsz to prawdziwy dar dla osób z wrażliwym układem pokarmowym. Jest łatwo przyswajalny, nie powoduje uczucia ciężkości, nie podrażnia błon śluzowych i nadaje się nawet dla osób z zapaleniem żołądka, problemami z woreczkiem żółciowym czy przewlekłymi chorobami układu pokarmowego.
To czyni dorsza rybą uniwersalną. Pasuje zarówno dla osób starszych, jak i dla dzieci oraz dla tych, którzy wracają do zdrowia po chorobie. A jego neutralny smak daje szerokie możliwości kulinarne. Można go piec, gotować, dusić, przygotowywać na parze. I za każdym razem otrzymujemy lekkie, ale niezwykle skuteczne danie, które nie powoduje skoków cukru, nie wymaga dodatku ciężkich tłuszczów i idealnie pasuje do zbilansowanej diety diabetyka. Warto podkreślić, że dorsz jest nie tylko bezpieczny, ale zawiera pełen zestaw mikroelementów niezbędnych do utrzymania stabilnego poziomu cukru. Zawiera jod, który wspiera tarczycę, a więc wpływa na ogólną równowagę hormonalną. Zawiera fosfor i magnez, kluczowe dla układu mięśniowego i nerwowego, oraz witaminy z grupy B, które wspierają metabolizm, redukują stres i pomagają organizmowi przystosować się do zmian. Wszystko to sprawia, że dorsz to nie tylko ryba, to prawdziwe narzędzie metaboliczne. I wreszcie, dorsz to ryba, którą można jeść regularnie, bez ryzyka nagromadzenia metali ciężkich, bez zależności od drogich gatunków, bez obaw o antybiotyki i zanieczyszczenia. Zwłaszcza jeśli wybierzesz dzikiego dorsza, otrzymujesz czysty, ekologiczny i maksymalnie wartościowy produkt. A biorąc pod uwagę, jak ważna jest stabilność poziomu cukru we krwi w zapobieganiu powikłaniom cukrzycy, takim jak retinopatia, neuropatia, zawał serca, udar, regularne spożywanie dorsza może stać się jednym z kluczowych elementów twojego zdrowienia. Dorsz to cichy bohater. Rzadko pojawia się w reklamach, nie znajduje się na listach modnych superfoods, ale działa. Dzień po dniu, tydzień po tygodniu. Regeneruje, stabilizuje, wspiera. I to właśnie takie produkty, proste, dostępne i naukowo potwierdzone, powinny stanowić podstawę każdej diety cukrzycowej. Bo zdrowie to nie drogie proszki i tabletki. To świadomy wybór, to siła tego, co kładziesz na talerzu. I dorsz z pewnością zasługuje, by tam się znaleźć, nie jako wyjątek, ale jako reguła. A więc podsumujmy, ale zróbmy to naprawdę świadomie. Nie chodzi tylko o wymienienie nazw ryb, ale o głębokie zrozumienie tego, co każda z nich może zrobić dla twojego zdrowia. Bo nie mamy tu do czynienia tylko z produktami z półki supermarketu. To prawdziwe narzędzia lecznicze. Naturalne, potwierdzone przez naukę, dostępne dla każdego, a jednocześnie zdolne do wywierania silnego wpływu na metabolizm, wrażliwość na insulinę, poziom cukru we krwi i ogólne samopoczucie.
Makrela to twoje źródło głębokich, silnych kwasów tłuszczowych omega-3 i witaminy D. Działa jak tarcza przeciwzapalna, stabilizuje poziom glukozy, poprawia profil lipidowy i wspiera regenerację mitochondriów, energetycznych elektrowni komórek. Jej regularne spożywanie zmniejsza insulinooporność, wspiera pracę serca i aktywuje przemianę materii. Makrela to nie tylko smaczna kolacja. To krok w stronę metabolicznej równowagi i długowieczności. Sardynki to prawdziwa bomba witaminowo-mineralna. Dostarczają organizmowi pełnego spektrum niezbędnych składników odżywczych, od wapnia i selenu po witaminy D, B12, a nawet koenzym Q10. Sardynki sycą bez skoków cukru, wspierają stabilny poziom energii przez cały dzień i poprawiają wskaźnik A1C, nawet bez drastycznych zmian w stylu życia. Są łatwe w przechowywaniu, proste w przygotowaniu i wygodne do włączenia do diety. To niedrogi, ale strategicznie ważny produkt. Śledź to ryba z misą. Nie tylko dostarcza omega-3, ale także cholinę, rzadki i niezwykle ważny składnik dla wątroby, oraz witaminę K2, która reguluje rozmieszczenie wapnia, chroni naczynia krwionośne i wzmacnia metabolizm insuliny. Śledź pomaga zmniejszyć stany zapalne, oczyścić naczynia, chronić trzustkę i poprawić funkcję wątroby, narządu kluczowego dla kontroli poziomu cukru we krwi. A dorsz to cichy mistrz. Jego skromny wygląd kryje ogromny potencjał. Zawiera pełnowartościowe, łatwo przyswajalne białko, idealne do odbudowy tkanki mięśniowej, oraz taurynę, związek, który wzmacnia działanie insuliny, zmniejsza stres oksydacyjny i stabilizuje poziom glukozy. Dorsz nie obciąża układu pokarmowego, nadaje się dla osób z różnymi chorobami przewlekłymi i świetnie łączy się z innymi produktami. To nie tylko ryba, to terapeutyczny zasób. Te ryby to nie chwilowa moda z Instagrama. To nie sezonowy trend. To produkty potwierdzone badaniami i praktyką, które naprawdę działają. Nie wymagają recepty, nie kosztują setek złotych, a jednak leczą. Od wewnątrz, bez skutków ubocznych. Skutecznie, naturalnie, systematycznie. Dlatego następnym razem, planując posiłki, nie skupiaj się tylko na liczeniu węglowodanów. Zwróć uwagę na jakość białka, które spożywasz, bo to właśnie od niego zależy, czy twoje jedzenie będzie wspierać zdrowie, czy je niszczyć. Z odpowiednią rybą na talerzu nie tylko jesz. Ty się regenerujesz, ty się leczysz, budujesz fundament pod długie, energiczne i stabilne życie. Jeśli uznałeś te informacje za wartościowe, kliknij „lubię to”. Udostępnij ten film komuś, kto naprawdę potrzebuje ustabilizować poziom cukru. I koniecznie zasubskrybuj kanał, bo w kolejnym materiale opowiemy o trzech popularnych olejach kuchennych, które po cichu osłabiają twoją reakcję insulinową, prowokują stany zapalne i niezauważalnie prowadzą do pogorszenia cukrzycy. Musisz znać prawdę o tym, co kryje się w twojej kuchni.